Bardzo długo nie chciałem tego robić, <laughs> ale mnie zmusiliście, więc witajcie z powrotem w Star Wars Episode jeden The Phantom Menace. Kontynuujmy naszą przygodę. W ostatnim odcinku udało nam się wyjść z Gungańs... A, kurwa! Um, w ostatnim odcinku udało nam się wyrwać z miasta GUUUNGAN i... I, i ostrzelał nas jakiś czołg i, i Qui-Gon Jinn zniknął. What? What? Zobaczmy w takim razie od początku, co się wydarzyło. Hmm, efekty dźwiękowe.
Must warn the Queen of the Trade Federation's attack.
Szybko, Qui-Gon Jinn!
Beyond this bridge is the city of Peace and the Queen's Palace.
Jeśli umrzemy, to, to zabiją nas!
Wasza wysokość, radzę lecieć z nami na Coruscant. Dziękuję, ale nie opuszczę swego ludu. Zabiją cię, jeśli zginiesz.
Those big mechanics! Look out!
Ten prąd rzeki. O kurwa. O nie, o nie. Uda mi się. Uda mi się. Chcę wejść na to. Chcę wejść na to. <gasps> Chcę iść tam. Dobry Boże, jakie to wolne. Ja cię, udało mi się. Okej. Gdzie ja jestem? Okej, coś mi mówi, że muszę się dostać tam. Shit. Proszę nie. Spróbujmy wskoczyć na tamto coś. Oh good god. Okej. Wow, what the fuck, ktoś do mnie strzela. No nie. <laughs> Pomówmy może chwilę o, o tym, że byłem na epizodzie siódmym. Eee, nie będę nic wam psuł. Nie będę wam nic psuł. I powiem... Epizod siódmy był spoko. Był naprawdę spoko i oh god, zaraz umrę. Umrę od ryby, umrę od ryby, umrę od ryby, umrę od ryby. Daj mi wyjść. Epizod siódmy był ku mojemu zaskoczeniu bardzo, bardzo inspirowany epizodem czwartym. Może nawet trochę za bardzo, ale ogólnie rzecz biorąc... Bywały gorsze części Gwiezdnych Wojen. O kurwa mać. Wprowadzeni zostali nowi bohaterowie i w ogóle super. I ogólne zarzuty co do osoby, która jest odpowiednikiem Dartha Vadera. Zarzuty, które mówią, że on jest taki jakiś... Nie jest taki zły, jak powinien być. What? Co ja mam teraz robić? What the fuck? Um, zarzuty co do postaci Kylo Rena. No, każdy ma prawo do swojego zdania, ale moim zdaniem jest on fajnie zbudowaną postacią, która nie jest tak oczywista jak większość czarnych bohaterów. Czy ja muszę stanąć tutaj i użyć tego force pusha? Yes, boy! Ta gra nie ma przede mną żadnych tajemnic. God damn it, te jebane efekty dźwiękowe, kurwa mać. Zajebie was wszystkich w chuje. Wow.
Fuck you! Użyję tego samego triku. Ja boy. A most? Oh boy. O nie. Jak ja mam się tam dostać? Po prostu tak. Okej. Ten poziom jest niesamowicie nudny. Moim zdaniem...
Here they come. Get ready.
What? Moim zdaniem George Lucas powinien dorzucić parę śpiewających idiotów tutaj i skaczących robotów. Byłoby...
There'll be more coming. Take cover.
Every frame has so much going on. Oh god.
It's so dense, every single image has so many things going on.
Czy ja mam za tobą iść? Halo.
There are hundreds of them. They're landing in the garden.
<gasps> I must find the queen.
I must find the Queen. She's in grave danger.
Communications are jammed. I don't know if the Queen has survived.
Czy Amidalo, jeśli zginiesz, to zabiją cię.
I need to reach the palace. Can you tell me the fastest route?
The bridge across the canyon leads right into the city.
The bridge is gone.
The only other way is through the garden, but that's suicide.
The Force has shown me the way. I must brave the garden.
If you're going through the garden, this might help you. Good luck.
Bro. Bro. To jest dokładnie tak, jak było w filmach. Czy ktoś jest przede mną? Czy ktoś jest gdziekolwiek? What? O, dzięki za... Dzięki za podpowiedź, co jest przede mną? dwadzieścia miliardów skurwysynów. Oh boy, ta broń jest taka skuteczna. What the fuck? Pierdolę, to ja chcę miecz świetlny. Oh boy. Mam dwa H P. Życzcie mi szczęścia. Oh fuck yeah. Kurwa, giń. Boże, to tak o wiele dłużej zabija niż miecz świetlny. Dlaczego wymyśliliście taką kurwa metodę? Fajna rzeźba. Fajna rzeźba. Okej, gdzie ja mam się, przepraszam, dostać? Czy to do mnie strzela też? Czy ja tam muszę się dostać? Dobra. What the fuck off, fuck off! Idźcie stąd, lecimy. O, every frame has so much going on. Dochapać się H P. Okej. Chyba nie miałem się wcale tutaj dostać. Albo i miałem. Kurwa. To była spacja. What? What the fuck? Jak trzeba być pojebanym? Aha. No dzięki Bogu. Czas się pożegnać z, z czołgiem, skurwysyny.
Hmm. Fuck. No toście się pożegnali z czołgiem. Nie ma opcji. Nie ma opcji. To nie jest to. To nie jest to, gdzie ja powinienem być. Tak też można to załatwić.
Qui-Gon Jinn, Federacja Handlowa blokuje.
Fuck yeah! Czy ja muszę to wyminąć? O mój Boże. Lecę. Lecę, kurwa, pędzę. Nic mi nie zrobisz. Nic mi nie zrobisz. O nie!
I got it.
What the fuck? What the fuck? Go, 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 go! Rambo wan Kenobi! Teraz trzeba zrobić to sprytnie. Bardzo, bardzo sprytnie. Gincie, gincie śmiecie, gincie jeden po drugim.
Mam plan.
What? Tu stoi jakiś typ.
Come on! Come on! I don't know the passcode to this gate. Can you help me?
Jak mogę ci pomóc?
How can I help?
There is another way in, but I'm afraid the droids have it well guarded.
Hmm.
Not for much longer.
Follow me!
Dawaj, lecimy na speedzie. Pump, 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 pump. O kurwa. Pump. To, to tu? Przydało się. Jebać was, jebać was leszcze. O boy, nie trafiłem. Czy to jest naprawdę? A teraz wcisnę ten
Ogromny czerwony przycisk!
Widzę tę zagadkę. Logiczną. Co ja zrobiłem? Czemu tak? Czy mogę przepłynąć teraz tędy? Czy coś w tym stylu? Świetnie. Um. What? Most. Most. Wow. Wow. Wszystkie puzzle układanki z moimi...
Ośmioma H P.
To mina, prawda, że to mina? Jest tylko jeden sposób, aby się przekonać. Okej. What the fuck? What? Lecimy, lecimy. A, nic mi nie możesz zrobić. Jestem tu z fucking... Okej. Okej. Mam tutaj... O co chodzi tutaj?
Thank the Force. A Jedi to help us.
Sprawdźmy to.
Hmm. Przynajmniej mam H P. O, fuck off. Dobra, teraz przynajmniej wiem, że go nie zapierdolę tym jebanym launcherem. Zrobimy to, kurwa, quick as fuck. Teraz mi się uda. Check this shit out. Ail mao, dobra. Let's go, let's go, let's go. Nie ma czasu, nie ma czasu do stracenia. God damn, I'm so pro at this shit. God damn it, god damn it. Czy to mi się uda, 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 czy to mi się uda. Jezus Maria.
I am glad to see that you have survived. The Trade Federation has taken complete control of Theed.
Oh boy.
We must escort the Queen to safety. My respects, Your Highness.
My respects.
We have been sent by the Jedi Council to see you to safety.
Senator Palpatine has great power in the Galactic Senate. The blockade has prevented me from contacting him, but I'm certain he will help us.
Wiecie, wiecie co uwielbiam w tej części? Senator Palpatine jest potężny. Blokada handlowa, embargo. Czy to jest jakiś żart?
This way.
E, blokada handlowa, embargo. P S. Ten film jest dla dzieci, dzieci! Jar Jar Binks! Woo!
There is a secret path through the side garden.
Świetnie. Can we fuck? A nie, to nie ten, to Anakin. Oh shit, spoilers.
Keep up. Help me!
No help me, help me. Are you dead?
I think the path is behind that statue.
Którą statue? Tu nie ma żadnej statue. O to ci chodzi? To jest statue. Blokujesz mnie, kurwo. O, nawet o tym nie myśl. Nawet o tym nie myśl. Stój tam. Blokujesz mnie.
Theed is swarming with droids.
Dziwko.
You're stepping on my dress.
What?
I need more room, Obi-Wan. I never knew that a Jedi could be so rude.
Oh boy, dopiero się dowiesz, gdy Anakin cię...
Are you always so rude around royalty?
Rude? To jest rude?
Obi-Wan, I never knew that a Jedi could be so rude. Are you always so rude around royalty?
Giń! Fuck off, mate.
I can make it. Don't worry.
Nie martwię się, tylko... Mm. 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 What? Najpierw health, potem ty.
I'll stay here while you look around.
O.
Can you please help me?
Co, coś gotujesz? Brak, zabrakło ci?
Please, save my son. We were out for a walk when the battle droids attacked. We ran, but became separated in the chaos.
Side quest. Side quest.
I promise that you will have your son back soon.
You will have your son back soon, biatch. But he will not have you. Okay, let's go.
Help me, please!
Someone! Help me!
No, rozmawiaj z nim. Co z tego, że jego matka nie żyje? Dobra. Będzie szybciej, będzie po sprawie, z mamą się zobaczysz. Hej.
Thank the Force. A Jedi to help us.
Can you help me?
Trade Federation droids control this whole area.
Is there a way past the tank?
That tank took out ten of my troops. There's no way you're gonna beat it.
I am on an urgent mission, but Jedi are sworn to protect the innocent. How can I help you?
My leg is broken. I've been stuck here all day. Can you spare any water?
Wait here. I will try to find some for you.
Hurry back. I don't know how long I can...
Um, Okej. Tak się składa, że chyba właśnie obszedłem ten czołg. Well, to było trudne. Ci żołnierze muszą być geniuszami! Tylko co z nim teraz zrobić? Kek. Okej, wcisnąłem to i nie wiem co dalej. Pójdźmy tutaj. Swear to God. Co, co...
Oh, help me. You gotta let me out. I've been wrongfully imprisoned.
Gdzie ktoś, to jest ktoś... Oh god. Kim jesteś?
No, thank you. Thank you. Uh, I'm, I'm gonna go try to find more people to, uh, to, to fight the droids. Uh, take this thermal detonator I've kept hidden. It, it, it might help you with that tank out there. <laughs>
No dawaj mnie. Dawaj mnie to. Dzięki, bro. I appreciate it. Hmm. Ten czołg po prostu pojechał stąd. Fucking hell! I co? <laughs> I co teraz? Come on, come on, just fuck off. Ten thermal detonator chyba trochę nie zadziałał, obawiam się. I w tym momencie pożegnajmy się, ponieważ mam już tego dość.
You're stepping on my dress.
Jeszcze raz lajkujcie, subskrybujcie i coś tam. I do zobaczenia już niedługo.
I need more room, Obi-Wan.